Pierwszy sierpień, dzień krwawy, powstał naród Warszawy.
Pierwszego sierpnia o godzinie siedemnastej w całej Polsce rozległ się głośny sygnał wyjących syren w hołdzie powstańcom warszawskim. Także w Nysie. Choć tu prawie nikt nie zatrzymał się, a dodatkowo niewielu kojarzyło, dlaczego w ogóle syreny wyją.
Czy słyszałyście panie o siedemnastej wycie syren?
Tak, tak, słyszałyśmy.
A czy wiecie, z jakiej okazji?
Nie, nie, nie wiemy.
Nie mam pojęcia.
Okej, dzięki.
Chciałabym wiedzieć, może pani wie.
Godzina W to jest rocznica Powstania Warszawskiego.
No to teraz jeszcze jest mi wstyd do tego.
Nie mam pojęcia.
Nie pamiętacie?
Nie.
Nie, nie mam pojęcia.
Nie? Pamięta pan coś na temat Powstania Warszawskiego?
Oj, nie bardzo. Nie.
Można obwiniać za ten stan rzeczy szkołę, media czy system ogłupiania społeczeństwa i nawet uznając za Jerzym Giedroyciem naszą historię za najbardziej skomplikowaną na świecie i różną ocenę faktów na przestrzeni lat i ustrojów, nie zwalnia to młodych ludzi z jej znajomości. Wszak historia i tradycja stanowią o trwałości narodu. Ginie tradycja, ginie naród. Pamiętają i honor ratują ci starsi i ci nieco starsi. Oni także zastanawiają się nad ignorancją i niewiedzą młodych.
Powstanie Warszawskie, tak? O siedemnastej, sześćdziesiąta dziewiąta. To znaczy, no może taki młody nie jestem już, może tak wyglądam, ale no od wielu, wielu lat no, w mediach uświadamiają nas, więc coś zostaje w głowie. No ja...
Uczciliście ten moment jakoś? Stanęliście, zatrzymaliście się?
Tak, tak, tak.
W pierwszym momencie to tak zaskoczyło mnie, zaskoczyły mnie te syreny, ale mówię, potem jak weszłam, to pomyślałam, że to jest piąta, że to jest siedemnasta. I godzina W. Za mało się uczy o historii współczesnej. Nasz program uczy historii starożytnej, a kończy no, na początkach drugiej wojny światowej. Nie mówi o drugiej wojnie światowej, o, o okresie powojennym, no, o tych czasach po latach dziewięćdziesiątych to już w ogóle się nie wspomina, bo nie ma na to czasu.
Jest rocznica Powstania Warszawskiego, bo młodych to już dzisiaj nie interesuje, nie wszystkich. A przecież oni walczyli dla naszego wyzwolenia.
No młodzi nie pamiętają, ale ja to pamiętam. I...
A dlaczego młodzi nie pamiętają?
No nie wiem, no nie mam pojęcia. Może nie chcą pamiętać po prostu i... A ja w takim wieku jestem, że ja pamiętam.
Krótko i za krótko i tylko raz. To niezbyt jest tak bardzo uczczone przez choćby, jak to się mówi, ludzi, którzy odpowiadają za to.
pierwszego sierpnia, no to co roku jest jaka rocznica wybuchu powstania warszawskiego.
powstania,
No. Jak ich nie uczą w szkole, skąd mają wiedzieć?
Czy, skąd mają wiedzieć?
Nie
Teraz takich rzeczy w szkole nie uczą. Nas uczyli kiedyś.
Należy pamiętać i czcić bohaterów, a Powstanie Warszawskie to powinna także być nauka. Dlatego średnio inteligentny i kulturalny mieszkaniec ma obowiązek bezwzględnie znać historię swojego kraju, pomimo tego, że bardziej niż Polakiem czuje się już pewnie Europejczykiem.